Idą w świat z radością, hej baby, idą w świat. Jesteście tu z nami?
Chodźcie, chodźcie.
Stanęliśmy przy stanowisku z rybami, proszę uważać. To jest bardzo ważne stanowisko, ponieważ kiedyś przyczepiano babom, tym, co nie wyszli za mąż, albo chłopakom, tym, którzy się nie ożenili, główki takich ryb.
Śledzi. Tak, śmierdzą jak te ryby takie już zgnite, nie, że oni są tacy już starzy, że już podśmierdują, nie?
Więc jakby ktoś chciał sobie kupić, to za tydzień można i zjeść resztę, a główkę zostawić.
Ale my się tym nie przejmujemy. I komuś tam przyczepić na...
Bądź tak nadęty, bo ci ta nienawiść pójdzie prosto w pięty. Hej baby, idą w świat z radością, hej baby, idą w świat. Hej baby, idą w świat z radością, hej baby, idą w świat. Znajdź sobie kobietę, co cię rozweseli, do serca przytuli, bądźcie sobie czuli.
Hej baby,
idą w świat z radością, hej baby, idą w świat. Hej baby, idą w świat z radością, hej baby, idą w świat.
Zatrzymujemy się przy kolejnym przystanku. Mięso, mięso, są mięso pusty. W tym czasie można było się nasyć mięcha, bo później przez 40 dni nie wolno było.
O nie!
I na samym żurze się jechało.
I to
Posty.
Marki wcześniej wyszorowane popiołem porządnie.
Tak, więc kupujcie już teraz kiełbasy, comby i inne. I od tłustego czwartku trzeba tłusto się najeść, żeby tego tłuszczyku zostało aż do świąt wielkanocnych. Nie? Tak? Ukocham w gospodzie! Hej, baby!
Idą w świat z radością, hej baby, idą w świat. Hej baby, idą w świat z radością, hej baby, idą w świat.
Dalej.
A jesteśmy tutaj piękne paniereczki, tylko nam brakuje dobrej gorzałeczki. Hej Baby idą w świat z radością, hej baby, idą w świat. Hej baby, idą w świat z radością, hej baby, idą w świat. Hej baby, idą w świat z radością, hej baby, idą w świat. Aj, ta, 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 raz, i nos, ta, ta, ta. I po kolei idziemy, wszyscy razem. Wszyscy razem. 3, 4, zostań sobie. Okej, uwaga i tak. Krok, dostaw, krok, dostaw, krok, dostaw. I w drugą stronę. Krok, dostaw.
Trzeba się przyjrzeć.
Bardzo dobrze. Tak? Mamy to? Pierwsza część. To teraz uwaga. Druga część. Bierzemy sobie partnera, partnerkę i robimy takie kroczki. Ta, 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 ta. I w drugą. Ta, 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 ta.
Jak jest
Słuchajcie, rozprzestrzeniamy się, to można robić wszędzie. Cyjo niegodno pije piweczko. Powtórka w drugą stronę. A cyjo godno, cyjo niegodno pije piweczko do białego. I do pary? Oj, do dnia, do dnia, do dnia białego, żebym dostała chłopca ładnego. Oj, do dnia, do dnia, do dnia białego, żebym dostała chłopca ładnego.
Kółeczko! Dalej, dalej, mili Państwo.
W refrenie śpiewamy: oj, do dnia, do dnia, oj, do dnia, do dnia, do dnia białego,
do dnia białego,
a żebym dostała,
a żebym dostała
chłopca ładnego, chłopca To jeszcze raz całość.
ładnego. Oj, do dnia, do dnia, do dnia białego, a żebym dostała chłopca ładnego.
No to teraz z melodią.
Oj, do dnia, do dnia, do dnia białego, żebym dostała chłopca ładnego.
Do dnia, do dnia, do dnia białego, żebym dostała chłopca ładnego. A cyjo godna, cyjo niegodna, pije wineczko do białego dnia. A cyjo godna, cyjo niegodna, pije piweczko do białego Oj, do dnia, do dnia, do dnia białego, żebym dostała chłopca ładnego.
I do pary.
Oj, do dnia, do dnia, do dnia białego, żebym dostała chłopca ładnego.
I nie skąpego. Co tam dalej?
Żebym dostała chłopca ładnego. Oj, do dnia, do dnia, do dnia białego, żebym dostała chłopca ładnego.
Mamy tutaj nawet trochę przyśpiewek dla chłopców.
Żebym dostała chłopca ładnego. Oj, do dnia, do dnia, do dnia białego, żebym dostała chłopca ładnego.
Polu ogródeczek, polu grodzony, kochajcie mnie panny, bo nie mam żony.
Polu ogródeczek, polu grodzony, kochajcie mnie panny, bo nie mam
Do nowej pary.
Oj, do dnia, do dnia, do dnia białego, żebym dostała chłopca ładnego. Oj, do dnia, do dnia, do dnia białego, żebym dostała chłopca ładnego.
Przebierał.
Żebym dostała chłopca ładnego. Oj, do dnia, do dnia, do dnia białego, żebym dostała chłopca ładnego.
A no to co? No dalej. Idziemy dalej, dziękujemy panu. Przepraszamy i zapraszamy.
Hej, baby, idą w świat z radością. Hej, baby, idą w świat. Hej, baby, idą w świat z radością. Hej, baby, idą w świat. Ach, nieszczęsna dola, i niewola, jak nie hej, baby, idą w świat. Hej, baby, idą w świat z radością. Hej, baby, idą w świat.
Wspaniały widok.
Hej, baby, idą w świat z radością. Hej, baby, idą w świat. Hej, baby, idą w świat z radością. Hej, baby, Idą w świat.
Hej, baby, idą w świat z radością, hej, baby, idą w świat. A ząbek krakowski to jest karnawał, bawi się panienka, bawi się też baba.
Uwaga, robimy most! Robimy most? Para, mosty, tak?
Mostek, mostek, mostek!
Hej, baby, idą w świat z radością, hej, baby.
Proszę, chodźcie do hulania, bez was by nie było
tego zamieszania. Hej, baby,
idą w świat z radością, hej, baby,
idą w świat. Hej, baby, idą w świat z radością, hej, baby,
idą w świat.
Dobrze. Kochani, kolejny przystanek. Dawaj tekst, to ja będę.
Po dwa i dwa, dobra! Od początku tańce! Jedną, drugą, cztery, dwa, dwa i raz.
Lepiej, żeby nie mówiła, bo nas Nie mów, nie mów, mówią, żeby nie mówić. Dobra, hulamy! Pola! Pola, co dalej? Koniec? Jeszcze raz, Żaneta!
Hola! Ochronić to takie jeszcze malutkie ziarno, które już powoli zaczyna tam się z tej ziemi wydobywać, ale jeszcze go nie widać na zewnątrz. Potrzebny jest to kobiece ciepło, miłość, przytulenie, tak jak mama, jak się rodzi dziecko, czy jesteśmy w łonie mamy, to potrzebujemy to ziarno potrzebuje naszej kobiecej ochrony. I w wielu miejscach w Polsce są zapisy dotyczące tego, jak kobiety właśnie w tym czasie rytualnie pomagały ziemi wzrastać. Na przykład z tego czasu są tańce na len, gdzie kobiety bardzo wysoko musiały skakać, żeby ten len wysoko też rósł. Później wtedy, kiedy będą zbierane plony.
Jakże nie ma nosić jej, ją o to prosi.
Grać, hulamy! O, polewka!
Hola muzyka! Teraz my. Rzeknie jedna drugiej, napijmy się obie, bo nam danie dadzą, jak będziemy w grobie,
bo nam danie dadzą, jak będziemy w grobie.
Grać! Kto chce śpiewać?
Ja proszę.
Kubeczek gorzałki albo szklankę kawy cłek, jak się pokrzepi, to zdrowy i żwawy.
Człek, jak się pokrzepi, to zdrowy i żwawy.
Muzyka!
Hola muzyka! Już? Na to reagujesz? Tak. A przebrałam ja się za starą mężatkę, a na ładnych chłopców spoglądam ukradkiem.
A na ładnych chłopców spoglądam ukradkiem.
Grać!
Zapraszamy do Babski Comber.
Przepraszam, bo chciałam zrobić zdjęcie pytania.
A Comber krakowski to ci jest karnawał, bawi się panienka, bawi się też baba, bawi się panienka, bawi się też baba. Do nowej pary i tańczymy! Kawalerka, chłopy, chodźcie do hulania, bez
was by nie było tego zamieszania.
Bez was by nie było tego zamieszania.
Brawo!
No to czas w takim razie na finał.
Usiekła, stałabym się stała, masażu żądała. Stałabym się stała,
Masażu żądała.
Teraz koncert życzeń. Co byście chcieli? Dajcie, dawajcie.
Stałabym się
Śniadanie do łóżka! Śniadanie do łóżka!
Śniadanie do łóżka.
Stałabym
się stała, śniadania do łóżka żądała. Stałabym się stała, śniadania do łóżka żądała.
Co jeszcze, co jeszcze?
Stałabym się stała, Ferrari żądała.
Stałabym się stała, Ferrari żądała.
Co jeszcze, co jeszcze? Koncert życzeń?
No nie mogę tego powiedzieć.
Jeszcze raz bym chciała.
Stałabym się stała, nowej kiecki chciała. Stałabym się stała,
Nowej kiecki chciała.
Tylko dzisiaj rozdajemy.
Jeszcze raz bym chciała.
Okej.